Start.
Mam
Jest, z ręki zrobimy. No dobra, czyli odpalamy sobie Perfect Cuta. Mamy tutaj program Perfect Cut. Tutaj musimy to podciągnąć lekko do góry, to ściągnąć w dół. I zrobimy sobie konkretnie rodzinę F06, bo takie macie akurat tafle, tak? Tafla 3000 na 1000, bierzemy, przerzucamy ją tutaj i pojawia ona nam się tutaj na dole. Co jest ważnego w tej tafli? W tej tafli jest ważne, jakie ona ma zdefiniowane trimy i bordery, czyli nasze marginesy. Tu jest wymiar, czyli wysokość w tym miejscu i szerokość. To jest oczywiste, tak? Trim, jeden margines po X, trim, drugi margines po Y, border, czyli drugi X i border Y, czyli drugi Y. To jest oczywiste. Ale mamy też tutaj taki śmieszny jeszcze, ja to nazywam margines wewnętrzny. To jest coś takiego, jeżeli mamy większą ilość elementów do wycięcia, to żeby poniżej tej wartości w środku przerwa nie schodziła.
Przerwa.
Tak, taka przerwa, też dobre słowo. Dobra, mamy taflę, tafla jest tutaj, tu jest rodzina, tu jest tafla, ona pojawia się tutaj, a formatki pojawiają się tutaj. Klikamy na tą zieloną, na te zielone pole. Ilość, quantity, wysokość tutaj i szerokość tutaj, tak, rodzina. Customer to nas nie interesuje w tej chwili, nas interesuje ten wymiar. I chcemy na przykład 3 formatki po 500, tak? Czyli wpisujemy sobie ilość 3, 500 i 500. Enter. W tym miejscu przeliczamy.
Nie wyjdzie.
I pojawia nam się wizualizacja, tak to nazwijmy. Jedna formatka, druga formatka, trzecia formatka i linie cięcia. Tu jest margines 1, tu jest margines drugi. To są te dwa marginesy, tak? A tu jeszcze mogą być marginesy na zewnątrz, które nas w tej chwili nie interesują, bo mamy małą ilość formatek, nie? Te formatki możemy, albo dobrze, zrobimy inne formatki, czyli wykasujemy projekt tutaj, bo jeżeli go nie wykasujemy, to nie będziemy mogli modyfikować, edytować projektu, tak.
Dodać.
Czyli damy sobie jeszcze 3 o jakimś innym wymiarze, na przykład 400 na 400. I znowu przeliczamy. Możemy te formatki przenosić, tylko musi być zaznaczona, nie? Kliknięta musi być.
O, coś nie mogę złapać. O, jest. I zmieniać ich pozycję. Jakieś pytania do tego? Projekt oczywiście robimy w tym miejscu, naciskając ten tutaj nożyk.
Zapisz.
Dajemy jakąś nazwę, naszą ulubioną 03, da? Będziemy sobie je numerować. Save. Jest to maszyna Genius CT, zgadza się. Nożyk zgadza się, bo jest to rodzina 6, więc aktualny nożyk jest 6. OK. 03, które żeśmy nadali, to jest rodzina. OK. OK, save. I następnie projekt pobieramy z tego miejsca. O tutaj. I to jest nasz projekt. Dwa razy klik, klik i już jest gotowy projekt, widać. Wszystko jasne? Jakieś pytania?
Nie.
Koniec.